Cześć, Marcin z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie to taki ma- mały mini poradnik, jak awansować szybko w skradaniu. Co musimy zrobić? Jak widzicie, moja umiejętność skradania jest teraz na trzydziestym levelu. Level trzydzieści. Jak musimy stanąć za postacią w trybie ukrytym, czyli teraz za sinobrodym, za siwobrodym, wyjąć broń i uderzyć. Ok. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jak widzicie, skradanie wzrasta do trzydziestu dwóch. Jeszcze raz ciachnu. Jeszcze raz. Dobra. Bum, dobra. Wystarczy. O, jeszcze level się załapał. Dobra. Jedziemy. Zdrowie. Ok, a jak widzicie, teraz mój level jest trzydzieści cztery w skradaniu, albo trzydzieści. Ok, dzięki za oglądanie. Zapraszam na ostatni, na kolejny odcinek z tej serii. Do zobaczenia.